Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jak echo odbijają się w naszym życiu słowa: Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Odbijają się one od ścian kościołów i naszych serc. Wybrzmiewają z mocą, potęgowane wielością wypowiadanych je z ust. Uzewnętrzniane są również szeptem, często w samotności, niosąc z sobą cały ciężar naszych życiowych historii lub zmagań z codziennością. Uzdrowione będzie nie tylko ciało, ale i dusza. Nie tylko teraźniejszość, ale i cała wieczność. A więc wołamy nieraz niemym krzykiem: Panie, wystarczy jedno słowo. Panie, przemów do mnie wreszcie. I jak w Ewangelii, tak i w życiu cierpliwie czekamy na Jego słowo, na Jego przyjście.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.